I miaka. wszyscy przed momentem powitanie. Ta uroczystość dzisiaj, święto niepodległości myślę, zawsze ją można między dwoma słowami wdzięczność i zobowiąza zobowiązanie. Pamiętamy o każdym. Każdego chcemy zawołać po imieniu, którzy przed wiekiem wyruszyli na szlak niepodległości, aby po ponad wiekowej niewoli, gdy Polski nie było na mapach Europy, wyruszyć na ten szlak. On był prostym wolnikiem, młodym człowiekiem. Całe życie było przed nim, ale porzucił swe gospodarstwo, aby iść walczyć w legionach polskich na ochotnika. Gałstka tych młodych ludzi wśród milionów Polaków na stos rzuciła swój życia, los. On miał to szczęście, opiekę Pana Boga, że przeżył, ale ten szlak bojowy, który przeszedł, który zakończył się pod Kostiurnówką, ostatnią wielką bitwą Legionów Polskich, gdzie pod Wołczeckiem ranny dostał się do niewoli, zakończyły się te jego zmagania. Ale wcześniej była kampania w Karpatach, potem bez Arabii. Myślę, że wiele razy tam, setki kilometrów na wschód, stąd. Przypominał sobie, patrząc na tamte szczyty nie tak ostre jak tutaj swój dom rodzinny. Ślad przez słynne bitwy legionowe pod Młotkowym i później cała Rzeczpospolita Rafajłowska u boku generała Halera Rafajów, Pasieczna, te wszystkie miejsca i... Ale legioniści pozostawili tam jeden szlak, znaczy jeden znak, który pozostaje do dzisiaj. Na Przełęczy Rogodze, Przełęczy Panterskiej wybudowali siedmiometrowy krzyż. Wielokrotnie w ostatnich stu latach niszczony, stoi tam nadal, ma 7 metrów i pod tym krzyżem młody jego rówieśnik. Prosty chłopak z Krakowa, rzeźnik Adam Szania, być może gdzieś się spotkali na tym szlaku legionowym, wyrzeźbił, wykuł takie słowa. Młodzieży Polska, patrz na ten krzyż, to legiony polskie wzniosły go wzwyż, przechodząc przez góry, doły, Wały dla Ciebie, Polsko, dla Twojej chwały. I to jest to drugie słowo nasze zobowiązanie ponad wiek później, ta nasza współczesna niepodległość ten wiek, który poza nami tak krwawy, tyle ofiar było, żeby żyć w niepodległej Polsce. I niepodległa Polska dzisiaj to myślę wszyscy dostrzegamy bardzo wyraźnie, Nie jest dana raz na zawsze. O nią trzeba zabiegać codziennie, ale myślę, te najważniejsze zmagania toczy każdy z nas w swym domu rodzinnym. Takie niewidzialne zmagania, ale o wychowanie młodego pokolenia, naszych synów, wnuków, dzieci, żeby one szły dalej tym szlakiem, którzy, którym podążamy już od ponad. 1050 lat, żeby znów polska młodzież i te pokolenia, które przyjdą po nas, mogły stanąć i budować kolejne krzyże. Nie ofiar, ale te, które dają siłę dla Ciebie, Polsko, i dla Twojej chwały. Dziękuję. Szanowni Państwo, Czarny Dunajec i 14 Słowiec, które należy do tej gminy na przestrzeni wieków, bo trzeba liczyć to przez wieku, zdało wielu bohaterów. Wiele historii zostało całkowicie zapomniane, ale cieszę się niezmiernie z tego, że są ludzie, którzy chcą tę historię dla nas przypomnieć. W ostatnim czasie odkryliśmy historię bohatera naszego, ze Starego Bystrego, który był uczestnikiem w rzezi wołyńskiej. Dzisiaj dzięki staraniom rodziny Pana Jakimiaka Możemy poznać naszego kolejnego bohatera, jak tutaj mówił Pan Dyrektor, który był prostym człowiekiem, ale jako prosty człowiek wiedział, jakie ma powinności i obowiązki względem ojczyzny. I to jest to, co najważniejsze i to lekcja, którą my musimy jako ludzie współcześni pamiętać i ją codziennie i na nowo odkrywać. Że warto za naszą ojczyznę, za tą wolność. Jako człowiek młody mogę powiedzieć, że nigdy. Nie byłem zagrożony tym, że ojczyzna może być utracona, że moglibyśmy się czegokolwiek obawiać. Teraz w mediach są powtarzane fakty i pierwszy raz może zaglądać na naszą granicę wojna. Mówi się o wojnie hybrydowej, ale to jest dopiero pierwszy raz. Dlatego warto się jednoczyć, a trzeba się jednoczyć na przykładach, na wzorach, które musimy naśladować. I ten wzór. Naszego bohatera, naszego rodaka, szarnego Dunajca Jana Jakimiaka, będzie już wzorem, który będziemy mogli na co dzień i przez kolejne lata pokazywać naszym dzieciom i młodzieży, których powinniśmy wychowywać w duchu umiłowania do Ojczyzny. Z tego miejsca również bardzo serdecznie chciałbym poza rodziną podziękować IPN-owi, tutaj na ręce pana dyrektora, za to, że niesiecie tą misję że ukazujecie nam i całej Polsce wielu bohaterów, którzy przez miniony system byli skazani na zapomnienie. Myślę, że to co robi się teraz w kraju, to będzie procentowało w przyszłości. Cześć i chwała bohaterom. Do uczestników uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Szanowni Państwo. Odzyskanie przez Polskę niepodległości po 123 latach było wydarzeniem wyjątkowym. Mimo rozbiorów, konsekwentnie prowadzonej polityki eliminowania polskości, mimo przegranych powstań w 1918 roku ojczyzna szybko się odrodziła. Stało się tak dzięki pracy pokoleń patriotów, którzy dbali o polskość, pielęgnowali ją, nie pozwalali zapomnieć. To właśnie dzięki nim ojczyzna dynamicznie tworzyła instytucje, budowała administrację, formowała wojsko polskie. Wszystko to pozwoliło powstrzymać bolszewicką nawałę w 1920 roku. Oddając hołd bohaterom, którzy ponad 100 lat temu odzyskali dla nas niepodległość, pamiętajmy również o tych, którzy stoją na jej straży dzisiaj. Nasi żołnierze bronią polskiej granicy. Walczą w wojnie hybrydowej, nie ulegając prowokacjom, dbając o bezpieczeństwo Polaków, tak jak ich poprzednicy, spełniają słowa przysięgi. Formuła konfliktu się zmieniła, ale polski żołnierz jest taki sam. Niezmienne pozostają jej patriotyzm, morale, honor, troska o bezpieczeństwo Polski i jej mieszkańców. Te wszystkie wartości symbolizuje mundur, dlatego dziś. Wzywam do okazania szacunku tym, którzy w mundurach z biało-czerwoną flagą na ramieniu służą nam wszystkim. Poświęcają się dla ojczyzny, ryzykując zdrowie oraz życie. W tym szczególnym dniu wyraźmy nasze wsparcie żołnierzom Wojska Polskiego. Podziękujmy za ich trud i zaangażowanie. To właśnie dzięki nim możemy cieszyć się Narodowym Świętem Niepodległości. Z wyrazami szacunku, minister obrony narodowej, Mariusz Błaszczak. Dziękuję. Szanowni goście, Gdy 14 października 2019 roku w Centralnym Archiwum wojskowym w Rembertowie trzymają w dłoniach teczkę odznaczeniową dziadka, wręce mi się częstą. Mam świadomość, że był jednym z wielu, którzy nie szczędzili zdrowia, narażali życie, zasłużyli na szacunek i pamięć. Zdrowie stracił w kampanii karpackiej, Zima przyłomu 1914 i 1915 roku raczyła Legionów w 30-stopniowym mrozem. Życia o stracił w największej bitwie legionistów pod kościółchnówką 5 lipca 1916 roku. Wciąż porannie pod wączeckim do rosyjskiej niewoli i został osadzony wywoziąjąc w kołdrę. Od prawą komendy legionów z 30 września 1916 roku został odznaczony w medalną dla liczności. Z niewoli wrócił w sierpniu 1918 roku i pozostał już w domu ze względu na odniesione rany. Historia jakich wiele z tego okresu. Z tym, że gdy zarządzeniem prezydenta Rzeczpospolitej z 24 października 1931 roku odznaczony został Krzyżem Niepodległości, orderu nie odebrał. Do dziś nie wiemy dlaczego. Najprawdopodobniej nie było go stać na opłatę, do której był zobowiązany. Najstarsza jego córka Zofia w wieku 89 lat wspominała, że w domu nie było, że w domu było bardzo biednie, choć nie musiało. Dziadek był małorolnym chłopem. Ponadto trudnił się wikiniarstwem, koszykarstwem, rękodziełem użytkowym. Miotły grabie i inne podobne przedmioty codziennego użytku, którymi handlował na tutejszym jarmarku, a także w jabłonce. Dziadek zmarł śmiercią naturalną 1 listopada 1970 roku w wieku 77 lat. W 2016 roku nad mowią dziadka obiecałem jemu i sobie, że obstworzę jego historię na ile to będzie możliwe i zapewnię godny mowę i pamięć. Wniosek o uznanie mogiły dziadka Zorze, za grob weterana złożyłem za pośrednictwem Urzędu Gminy w Czarnym Tunajcu w marcu 2020 roku. 31 maja tego roku Logiła Dziadka została wpisana do ewidencji Grobu Weteranów Walku Wolność i Niepodległość Polski. 8 sierpnia złożyłem do Prezesa IPN wniosek o przyznanie świadczenia pieniężnego na pokrycie kosztów budowy nagrodków Weteranów. Prezes IPN uznał wniosek za zasadny i powierzył mi realizację tego zadania. Dziś świętujemy odroczoną wdzięczność naszej ojczyzny wobec Jana Jachimiaka, legionisty Weterana Walku Wolność i Niepodległość Polski, kawalera Krzyża Niepodległości. Wygodnie i parafrazując słowa Henryka Sienkiewicza, z przynależną cnotliwym chwałą i powszechną miłością okryty. Spoczywam. Panie Grzegorzu, proszę o Dziękuję bardzo. Proszę księdza dziekana o poświęcenie publikum. dzisiejszą polecamy i Boga wszystkich naszych rodaków, którzy na różnych frontach wojen w powstaniach i obozach oddali swoje życie w obronie ojczyzny za wolność naszą i waszą. Walczyli bowiem często także w obronie innych narodów. Myślimy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiary razem ze zbawczą ofiarą swojego umiłowanego syna. Jesteśmy przekonani, że ojczyzna, ten wspólny dom wszystkich Polaków jest bezcenną wartością dla ocenienia, której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wykonania wielkich i małych obowiązków. Te umiejętności chcemy się uczyć o naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę. Dali swoje życie, swoją młodość, swoje zdrowie dla ojczyzny. Prośmy Pana Boga, aby świętej pamięci Jana Jachymiaka obdarzył wieczną nagrodą oraz żyjących hojnym błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć już nie dla siebie ale dla bliźnich, dla niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził. Niech to miejsce będzie błogosławione i poświęcone w imię ojca i syna i ducha świętego. Amen. Dziękuję księdzu Dziekanowi za poświęcenie.